Mowa o Pawle Kowalu, mieszkańcu gminy Skawina, który jest zarówno artystą, jak i inżynierem. Niecodzienne połączenie pasji i zawodu można już było zobaczyć w bibliotece przy okazji jego wystawy związanej z koleją. Teraz na tapet lądują słowa.
Paweł Kowal. Jestem już powoli, zaczynam być mniej inżynierem, więcej artystą. Po raz trzeci prezentuję swoje prace w Bibliotece Miejskiej w Skawinie. Ze względu na intymność tego miejsca, na super miejsce. Ja pochodzę z Radziszowa, w sensie takim, że mieszkam teraz w Radziszowie. Urodziłem się w Krakowie, natomiast z Skawiną jestem już związany chyba już do końca życia, <laughs> na stałe.
No jak działka i mieszkanie tu jest, to na pewno. Powiedzmy sobie coś więcej na temat wystawy. Czego dotyczą pana prace?
Obecne prace są kontynuacją takiego cyklu dotyczącego y, kiedyś pasji życia, teraz słowa życia. Słowa, które są związane przede wszystkim z codziennością, z tymi miejscami, w których ja się znajduję. Chcę przekazać emocje, teraźniejszość, taką refleksję dla autorów, autorów jakby swojej wyobraźni, którzy oglądają te prace po to, żeby tworzyli jakiś swój świat w oparciu o te moje prace. Słowa życia, o których ja tam opisuję, czyli pożegnanie, czyli na przykład odpoczynek, miłość, muzyka, to są rzeczy, które gdzieś zastałem w swoim codziennym życiu, podróżując, często, gęsto podróżując. Te podróże jakby są inspiracją do tego, aby autor, który patrzy, autor, ja jako autor i jakby drugi autor, czyli odbiorca, który patrzy na tę pracę, tworzy jakby własną opowieść o tej egzystencji, którą ja chcę przekazać. One mają za zadanie przede wszystkim wzbudzić taką refleksję wśród obserwatora, który jakby staje się autorem swojej opowieści do tego wszystkiego, co tam zobaczy, ponieważ każdy z nas ma swoje doświadczenia dotyczące tych słów, którymi się na co dzień posługujemy. Ta wystawa ma też jakby być przyczynkiem do takiej reminiscencji, by móc później rozmawiać o tym, prawda, żeby móc jakby dalej kontynuować ten wątek rozwojowy. Oprócz tego też na wystawie pojawią się szkice dotyczące, takie szkice z moich podróży, które dotyczą jakby takich punktów, w których gdzieś kiedyś znalazłem się, czy to na kawie, czy przy jakimś takim momencie zadumy. One nigdy nie były wcześniej publikowane, to jest takie dosyć bardzo intymne, ale z uwagi na liczne naciski postanowiłem to jednak pokazać. W związku z tym one też znalazły się na tej wystawie. Wydaje mi się, że to też jest jakby integralna całość tej mojej opowieści o tej egzystencji. Tak jak wspomniałem wcześniej, powoli bardziej się staję artystą niż tym inżynierem, aczkolwiek nie porzucam tych zależności inżyniersko-artystycznych, które dalej gdzieś tam tworzę w głowie, w obrazach także. Natomiast dzisiaj jest dosyć mocny nacisk na tą sferę egzystencjalną. Ostatni obraz, Cywilizacja, jakby jest taką bramą w nowym kierunku. Nie wiem jeszcze, jak to dalej się rozwinie, natomiast jest to, jest to kolejny etap. On jest prymitywny w przekazie, natomiast w mojej ocenie jest taki dosyć mocny. Zresztą zachęcam do własnych refleksji odbiorców, którzy to zobaczą.
To już zostało powiedziane, że po raz trzeci pan Paweł Kowal tutaj wystawi swoje prace. Do trzech razy sztuka się mówi, tutaj jest odwrotnie.
Joanna Węgrzyn, dyrektor Miejskiej Biblioteki Publicznej w Skawinie. Ja myślę, że to początek dopiero, my się rozpędzamy, pan Paweł się rozpędza.
Ale jest to dla nas chyba najlepsza laurka, jaka może być. Czyli jeżeli artysta trzy razy do nas wraca i mówi, że już chce więcej, to znaczy, że robimy coś dobrze i że ta współpraca fajnie przebiega i że to miejsce, które tutaj współtworzymy razem z artystami, jest miejscem po prostu przyjaznym, dobrym i takim właśnie wzbudzającym refleksję albo zachęcającym do tego, żeby na chwilę zatrzymać się w tym pędzie codzienności.
Wrócę na chwilę do poprzedniej wystawy, mianowicie związanej z koleją. Jaką ona wtedy cieszyła się zainteresowaniem?
To była pierwsza wystawa, prawda? Dobrze pamiętam.
Druga, druga.
Druga była z koleją?
Druga była z koleją, dlatego pierwszy to było Paintech, czyli takie rzeczy związane z y, moim zawodem, z inżynierem, takim artystycznym przedstawieniem tych rzeczy, plus takie refleksyjne też, powoli się te refleksyjne rzeczy pojawiały, taki cykl dziewięciu prac, natomiast rzeczywiście druga praca, druga wystawa były prace z koleją y, i ten, ten projekt trwa, rozwija się, być może go będziemy mogli oglądać albo tutaj w całości, albo gdzieś w innym miejscu, ale generalnie on cały czas trwa i jakby to miejsce, w którym się znajdujemy, czyli biblioteka przy torach, stary budynek kolei, to jest tak inspirujące, że większej laurki co do tego nie trzeba jako fana kolei, więc...
Faktycznie ta wystawa kolejowa, ona się bardzo fajnie u nas wpisała w ogóle w rok, w którym się pojawiła na ścianach, bo to był rok jubileuszowy, jeżeli chodzi o kolej w Skawinie. To było stuczterdziestolecie kolei skawińskiej, więc mieliśmy fantastyczny taki wstępniak, zapowiedź tego później celebrowania tutaj już dnia jubileuszu. Ona łapała oko. To, co mogę powiedzieć, faktycznie widząc osoby, które były odbiorcami, które przechodziły, zatrzymywały się, pytały co to, kto to, dlaczego, więc jeżeli takie wzbudzają się pytania, to już jest dobrze, bo my w dzisiejszym świecie jesteśmy przyzwyczajeni, że otacza nas co chwilę coś i niekoniecznie mamy czas na to, żeby zatrzymać się na tą chwilkę refleksji i zadać chociażby podstawowe pytanie, skąd to się wzięło albo kto to jest. Jeżeli ktoś już tutaj zadaje jakieś takie pytania, to my wiemy, że to było dobre i to złapało oko, a te pytania się naprawdę pojawiały. Był taki stop w naszym budynku, była chwila zatrzymania, więc to nas niesamowicie cieszy. I były pytania, jak to się stało, że, że, że te prace się znajdują u nas, oprócz tego, że no kolej, prawda, czyli my w budynku dworcowym, więc my z ogromną radością się wtedy możemy chwalić, że no pan Paweł to jest nasz, nasz, czyli skawińsko-radziszowski, nazwijmy to tak. No i nie ma większej przyjemności jak promowanie artystów tych naszych, swoich.
Powiedział pan, że już bardziej staje się pan artystą niż inżynierem. To zacznijmy od początku. Kiedy ten artyzm pojawił się w pańskim życiu? Bo myślę, że istnieje taki stereotyp, że te umysły ścisłe, no bo o takim trzeba powiedzieć, jeżeli się jest inżynierem, tam raczej nie ma za bardzo miejsca na emocje czy właśnie na coś związanego ze sztuką. W pańskim przypadku jest inaczej. Więc kiedy się to pojawiło, w jaki sposób, albo może od zawsze pan przejawiał takie zainteresowania, no i w pewnym momencie swojego życia powiedział pan, że zacznę tworzyć obrazy.
Zawsze tworzyłem obrazy, to znaczy zawsze interesowałem się grafiką, nie pamiętam od kiedy rysowałem, no chyba od zawsze rysowałem. Natomiast ja tutaj Jedną rzecz muszę powiedzieć, tak jak kiedyś powiedziałem jednemu z profesorów na Akademii Sztuk Pięknych, którą skończyłem w dwa tysiące dziewiętnastym roku, że Leonardo da Vinci był inżynierem, więc <laughs> to wydaje mi się, że nie można tego wykluczyć. Ja absolutnie się nie porównuję do Leonarda da Vinci, natomiast to w którymś momencie, kiedy ja dojrzałem do pewnych rzeczy w swoim życiu osobistym, też jakby miałem więcej czasu na to, żeby, żeby pieścić ten artyzm. I jakby te wszystkie rzeczy, które się nagromadziły, one z łatwością zacząłem, chciałem to przekazać po prostu innym osobom. Zacząłem malować profesjonalnie, nazwijmy to, jeżeli to można tak ująć. Natomiast bardziej mi zależało na przekazie, na tym przekazie, który chcę pokazać innym osobom to, co się dzisiaj dzieje, to, co dzisiaj na co dzień, to, co pani dyrektor przed momentem powiedziała, takie zatrzymanie się. My pędzimy, ten świat się coraz bardziej rozkręca. Z punktu widzenia technicznego dokładnie tak się dzieje. Ktoś, kto zna, zna te mechanizmy, czyli ja znam te mechanizmy funkcjonowania, techniki, tej takiej trochę paranoi, której wpadamy. Tym przekazem artystycznym chciałbym to tak spowolnić. Chciałbym, żeby każdy z nas mógł się zatrzymać przed obrazem, przed sztuką, przed książką wreszcie, żeby zatrzymać się i pomyśleć o tym, czy tak naprawdę są rzeczy, które musimy robić i czy są rzeczy takie, których nie musimy robić, żebyśmy mogli też mieć swój indywidualny przekaz, a nie ulegać tylko ogólnym stereotypom, które naokoło nas chyba tylko przybywają.
Jeszcze dotykając pańskiego bio, panie inżynierze, pan się specjalizuje w czym?
W automatyce, generalnie raczej w handlu, natomiast inżynierię uwielbiam bardziej od takiej strony montażowej, konstrukcyjnej. Generalnie na co dzień jakby współpracuję z firmą, która zajmuje się co prawda handlem, ale są to jakieś projekty inżynierskie dla przemysłu, dla, dla różnych dziedzin produkcyjnych. Generalnie projekty, które właściwie obejmują od automatyki przez pneumatykę, hydraulikę, elektrotechnikę, elektronikę, także tutaj jest bez granic. Tam trzeba się poróżniać biegle zarówno i w mechanice, jak i w tych rzeczach elektrycznych, żeby móc te rzeczy połączyć. W związku z tym ta moja codzienność jakby, może tak, może pracę, te, które robię, czyli ten moje hobby, albo już powoli nie hobby, zaczyna być taką odskocznią od tej codzienności, od tej techniki, która jest mi świetnie znana. Ta technika też mnie skłoniła, będzie na wystawie też prezentowany film, ponieważ ta technika mnie też skłoniła do tego, że zbudowałem swój pierwszy w życiu witraż profesjonalny i jakby chcąc poznać tą sztukę, będzie można na filmie zobaczyć, w jaki sposób ten witraż powstawał. Dlatego, żeby skosztować połączenia tej sztuki takiej technicznej, wykonawstwa swojego jako rzemieślnik z artyzmem jako projektant i z inżynierem jako ktoś, kto zaprojektował to wszystko od A do Z i wykonał. Ponieważ to skończyło się sukcesem, więc to jest dla mnie tym bardziej ciekawe do poddania ocenie przez osoby, które kiedyś to zobaczą.
To gdzie znaleźć wspólny mianownik między automatyką a pięknem?
Piękno jest wszędzie. Jest także i w automatyce, tylko trzeba to dostrzec. Piękno jest naokoło nas. Boję się, że większość osób może tego nie dostrzegać, ale jeżeli ktoś uzna, że świat jest piękny, to nie będzie miał problemu ze znalezieniem tego piękna.
Jeżeli ktoś uzna, że, że świat jest paskudny, to zawsze będzie szukał te najgorsze rzeczy z tego świata. Na tej wystawie Państwo znajdziecie obraz miłość. Miłość, który pokazuje, że może być pięknie. Tylko każdy tą miłość, to piękno musi oddać no, według swojej, swojego kryterium, spojrzeć na to.
Czy na przykład piękna może być konstrukcja sama w sobie, to w jaki sposób ona została zaprojektowana, to co ona przedstawia, nie wiem, ilość elementów, które można by było wykonać. No patrzmy chociażby wieża Eiffla, która się składa chyba, jak dobrze pamiętam, z kilku tysięcy rurek.
Wieża Eiffla była projektem marketingowym i po prostu później się stała projektem biznesowym. Natomiast rzeczywiście była majstersztykiem, jeśli chodzi o konstrukcję na tamte czasy. Natomiast dzisiaj definicja piękna można znaleźć w internecie. Po prostu każdy dostaje na komórkę, to należy oglądać, bo to jest piękne. Ja tutaj się odnoszę do takich wartości, które każdy w sobie nosi, żebyśmy mieli wspólny mianownik, sami potrafili znaleźć definicję tego piękna. Ten indywidualizm w mojej ocenie jest ważniejszy niż definicja, która do nas przychodzi na telefon komórkowy, niż definicja, która znajduje się w sieci. Bo dzisiaj można wypromować rzeczy, które będą poddane nam, że są piękne. Niekoniecznie nam się to musi podobać i ta indywidualizm wśród osób jest najcenniejszą rzeczą, jaka nas może, może spotkać. Jeżeli komuś się wieża Eiffla podoba, to powie, no tak, rzeczywiście ona jest piękna.
Albo Skawiński Dworzec.
Skawiński Dworzec jest poza konkursem, jest naprawdę piękny. Pomysł na tą rewitalizację jest w ogóle cudowny. To, że tu znajduje się biblioteka, kawiarnia, jeszcze można obrazy oglądać, napić się dobrej kawy, poczytać książki. Proszę mi pokazać, gdzie jest coś takiego drugiego. Na dworcu głównym w Krakowie tego nie ma. Być może się mylę, ale tam jest marketing.
Czyli co, żeby przekonać się, czym jest piękno, warto przyjść do Miejskiej Biblioteki Publicznej i zobaczyć wystawę.
Warto przyjść od dwudziestego pierwszego marca, wystawa będzie wisiała na naszych ścianach aż do dwudziestego trzeciego maja, więc tego czasu, żeby przyjść, zobaczyć, wpaść na lody, ładna pogoda już teraz się nam robi, jest, jest bardzo dużo, serdecznie zapraszam. A jeżeli ktoś chce jeszcze tak głębiej wejść w tą wystawę, spotkać się bezpośrednio z panem Pawłem, to jest jedna, jedyna okazja, czyli wernisaż. Wernisaż, który odbędzie się trzydziestego marca w niedzielę o siedemnastej już tradycyjnie. Zapraszam, będzie film, o którym przed chwilką mówiliśmy, będzie możliwość indywidualnego porozmawiania z autorem, to jest najlepsza możliwość. Wtedy ja zawsze bardzo chwalę wernisaże i bardzo zachęcam, żebyście Państwo przyszli, bo no nie ma drugiej takiej możliwości, kiedy nie dość, że macie okazję obcować z pracami, z obrazami, to jeszcze możecie podpytać autora, co trzeba było mieć w głowie, żeby to na tych ścianach się znalazło, jak do tego doszło. To jest naprawdę wyjątkowa okazja, bo mm, później zostajemy oczywiście my, nasza wyobraźnia i nasze myśli, co sam autor powiedział, jest najważniejsze w tym wypadku, ale warto to zderzyć z osobą, zestawić z osobą. Ta sztuka wtedy nie jest aż tak anonimowa. Warto przyjść porozmawiać, a i kawa też jest dobra, więc myślę, że tutaj przyjemne z pożytecznym i jeszcze uczta dla ciała, uczta dla ducha w jednym. trzydziestego marca.
A jeśli ktoś nie zdąży na wernisaż, to prace Pawła Kowala będą dostępne do obejrzenia aż do dwudziestego trzeciego maja tego roku.